Panie ministrze, ja tą drogę rowerową się zapytam, skoro Urząd Marszałkowski, że tak powiem, nie jest władny, może ministerstwo ze swojego punktu widzenia mogłoby jakoś szerzej na ten problem spojrzeć.
Jeszcze chyba krótkie nagranie, tak?
Minister nie odpowiada na pytania. <laughs> Ale za to zwiedza wystawę. Spróbujemy go zapytać.
Panie ministrze, myśleliśmy, że pan minister będzie wywiadu udzielał, także... A, no to Robert. Gdzie jest pan rektor?
Panie ministrze, to odpowie pan na to pytanie, czy nie będzie żadnego komentarza?
Panie redaktorze, no już pan usłyszał odpowiedź.
<laughs> Od pana marszałka.
No ale pan dobrze wie, że 8 lat nasi poprzednicy już tak kolokwialnie nawiążę do pewnej kwestii.
Jeżeli... Jasne, panie marszałku, cały szacunek dla państwa działań. Ale być może Urząd Marszałkowski jest po prostu zbyt regionalnie tutaj uwarunkowany. Może to trzeba na ten problem szerzej spojrzeć ogólnopolsko.
Króciutko, żeby jeszcze pan minister zdążył na
Dobra, dziękuję.
Już ona zaraz przyjdzie i nas już szła. Gdzie jest Kasia? Chodź, chodź. Chodźcie, chodźcie. Proszę, proszę, panie prezesie, już idziemy, tylko... O, jest Kasia. Kasiu, to chodź nas oprowadzi.
Także minister nawet nie zerknął na wystawę pod tytułem chyba Rola martwych drzew w lesie.
Nie wiem, czy ta wystawa specjalnie tutaj została umieszczona na czas wizyty ministra. Niech żyje drewno wystawa nazywa się. Także z tego wynika niestety, że wizja rozwoju tego regionu to zagłębie surowcowe drewna dla ludzi w Dubaju, którzy żyją na pustyni, bogatych szejków. Biznesmeni, którzy tam jeżdżą, mówili, że generalnie do Dubaju jeździ się na imprezy z alkoholem, narkotykami, prostytutkami, że nie ma to przełożenia żadnego biznesowego na jakieś konkretne właśnie inwestycje w naszym regionie, czy w ogóle nawet w Polsce. A my znajdujemy się na terenie kampusu Uniwersytetu w Białymstoku, który jest nielegalną samowolą budowlaną, bo przede wszystkim powstał zbyt blisko rezerwatu przyrody Zwierzyniec, zamiast przy terenach Politechniki Białostockiej, kampusu Uniwersytetu, przy ulicy Świerkowej, Zwierzynieckiej. Tam mogło być jedno wielkie miasteczko akademickie, zintegrowane dla wszystkich studentów, bo od wielu lat mówi się o pomyśle połączenia wszystkich białostockich uczelni. Ten kampus powstał w oddaleniu od tamtych budynków, co powoduje problemy dla studentów z dotarciem do tego miejsca. Stałą presję na rezerwat Las Zwierzyniecki, który jest zadeptywany. Już pojawiały się takie pomysły, że studenci, którzy idą przez ciemny las nocą, czy na przykład zimą, boją się i w związku z tym te chodniki czy alejki w Parku Zwierzynieckim powinny zostać wyasfaltowane, wybetonowane, powinno zostać zamontowane oświetlenie. Tutaj na przykład w ogóle projekt tego kampusu powstał. Śmieją się ludzie z tego, że mój kolega na przykład, że przypomina ruiny kwatery Hitlera w Gierłoży. Ten betonowy taki modernizm socjalistyczny, taki modernistyczny, instalacje na wierzchu i tak dalej. Twórca też opery podlaskiej. To niby ma być takie pseudoekologiczne. Dlaczego mówię pseudoekologiczne? Zobaczcie Państwo, jak na przykład wyglądają parkingi dla samochodów, które miały być takie, prawda, nie betonowe, nie asfaltowe, tylko z takiej metalowej kratki, żeby trawa mogła porastać. No ale wykonanie wygląda tak, wiadomo, prawda, że jak ta trawa nie jest niżej, powyżej tej kratki, a często samochody najeżdżają na trawę kołami, no to kończy się tak, że tak to chyba miało wyglądać w zamyśle. Tutaj na tym kawałku, gdzie samochody parkują mniej.
A intensywna eksploatacja powoduje, że wygląda to tak. Czyli ten parking zamiast zielonego parkingu, tak, wygląda jak klepisko. A do tego nie czarujmy się też, samochody dzisiaj, które na przykład cieknie z nich jakiś olej czy jakieś substancje eksploatacyjne, to wszystko wsiąka do ziemi. Nie jest powierzchnią szczelną. Deszcz, prawda, to wbija w głąb gleby. Także można powiedzieć, że jest to pseudoekologia zamiast ekologii. Ostatnia inwestycja uniwersytetu, planetarium. Uniwersytet jest znany z tego, że jest uczelnią straszliwie zacofaną. Ja na przykład słyszałem taką historię o studentach socjologii na tym uniwersytecie, którzy mieli zajęcia z panią, która chyba teraz nawet została szefową tego Wydziału Socjologii. Pani prowadziła zajęcia związane z mediami społecznościowymi, czyli na przykład z portalami typu Facebook, YouTube i tak dalej. I jak deklarowała, sama nie ma konta na Facebooku, nie używa Facebooka, nie używa Gmaila, nie używa Google'a, bo to są strony szpiegowskie, które zbierają informacje o użytkownikach, szpiegują ich, więc stąd potem takie różne dziwne teorie związane z tym, że na przykład na podstawie tam iluś tam lajków Facebook zbiera informacje o płci i kolorze skóry użytkownika. Ciekawe. Tutaj zobaczcie, badania naukowe. Jakaś padlina wyłożona i proszę nie ruszać. Więc na jakąś tą uwagę tego studenta, że Facebook po zdjęciu użytkownika może ustalić jego płeć, czy kolor skóry, rasę i tak dalej. No, pani była zaskoczona, bo skoro pani nigdy sama z tego nie korzystała, to jej wiedza czy wypowiedzi na ten temat są, powiedzmy szczerze, mocno niekompletne. A wypowiadanie się na ten temat, no, moim zdaniem mija się z celem, bo pani może opowiadać równie dobrze o, nie wiem, gotowaniu ciasta, pieczeniu ciasta. Skoro nie ma takiej praktyki, to jest to cokolwiek dziwne.
A najlepsze było, że <clears throat> studenci na tych zajęciach nie mogą korzystać z komputerów. Wydaje się normalne, że na zajęciach związanych z internetem, z mediami społecznościowymi studenci właśnie non-stop powinni siedzieć w komputerze, sprawdzać informacje praktycznie, jak to wygląda i tak dalej. No ale zacofanie jest tak potężne, że pani chciała, żeby studenci słuchali jej jak źródło mądrości nieograniczone i nieomylne, a nie sami poszukiwali wiedzy. I dlatego na przykład projekty takie jak Google czy Facebook powstają na uczelniach w Ameryce, bo tam wspiera się rozwój inicjatywy, samodzielność studentów, a w Polsce dalej uczelnie piorą mózgi, oduczają samodzielnego myślenia, uczą bezwzględnego posłuszeństwa, tak jak za komuny to było, dla szefostwa. I dlatego ludzie w Polsce po uczelniach tak naprawdę są głupsi niż przed studiami. I dlatego tak słabo w Polsce są oceniane uniwersytety. Chyba najlepszy uniwersytet jest dopiero tam w drugiej setce uczelni na świecie, bo poziom nauczania w Polsce jest żenujący i zamiast uczyć, ogłupia ludzi. Dzieci, młodzież demoralizuje. Na przykład jeżeli tu macie zajęcie na uczelni, która powstała jako nielegalna samowola budowlana dzięki prezydentowi Białegostoku, który sam jest pracownikiem Uniwersytetu w Białymstoku i wbrew prawu wydawał decyzje związane z budową kompleksu tych budynków, lekceważąc w ogóle przepisy prawa o tym, że powinien zostać wyłączony z postępowań jako osoba niebezstronna, bo pracownik inwestora, na rzecz którego wydawał korzystne decyzje. Czyli no, rażące naruszenie prawa, ale korzystając ze swoich znajomości w Samorządowym Kolegium Odwoławczym, Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym i w Sądzie Rejonowym w Białymstoku, gdzie także pracowali ludzie, którzy byli jednocześnie też pracownikami, wykładowcami Uniwersytetu w Białymstoku. No tak powstało po prostu ten bubel prawny, logistyczny, bo tak jak mówię, to są problemy związane z dojazdem tutaj, z transportem. I młodzież jak gdyby wszystko to widzi i uczy się, że w Polsce łamanie prawa jest standardem. Cwaniactwo, głupota, arogancja jest standardem. No i teraz mamy wystawę w Dubaju, gdzie będziemy promować drewno, tak jakbyśmy promowali na przykład węgiel z Polski. Nie będziemy promować jakichś wysokich technologii typu grafen na przykład z węgla, czy lek na raka, którego poszukuje się w grzybach z Puszczy Białowieskiej. Będziemy promować tandetne, drewniane domki, których jedyną zaletą w Niemczech jest to, że są tańsze niż domy w tradycyjnej technologii. Przypomnę, że prawdziwe budownictwo ekologiczne to na przykład budownictwo z gliny, które ma odpowiedni klimat wtedy, kumulują takie ściany z gliny ciepło w zimie, zapewniając korzystny klimat też w lecie, bo nie nagrzewają się z kolei tak jak domy drewniane. Domy drewniane to taka jednorazowa tania tandeta, zwiąże się z tym wilgoć, mrówki, szczury, w krajach tam innych pewnie termity, myszy, stęchlizna, gnicie tych ścian. I w ogóle promocja tego typu budownictwa w Dubaju, gdzie jest mnóstwo piasku na pustyni, no jest bzdurą. Ja nie wiem, szejkowie po prostu będą chyba chcieli z dębów z Puszczy Białowieskiej ozdabiać swoje betonowe wieżowce, które budują w Dubaju. Co to ma wspólnego z ekologią? Moim zdaniem jest to pseudoekologia i niewiele ma to wspólnego naprawdę ze zrównoważonym rozwojem. Ale pójdzie na to mnóstwo pieniędzy, pojedzie tam delegacja rządowa z wybranymi biznesmenami, a efekty tego będą moim zdaniem znikome. Jest to zmarnowane pieniądze publiczne, są to zmarnowane pieniądze publiczne i tandetna propaganda, która tak naprawdę nie da żadnych sensownych efektów w postaci rozwoju regionu, ściągnięcia tu inwestorów czy nowych technologii. A Podlasie, jak było regionem biednym i zacofanym, tak dalej jest promowane w ten sam sposób, że ma być regionem biednym, zacofanym, z zapleczem surowcowym, w tej postaci tym razem drewna dla bogatszych krajów. Moim zdaniem maksymalna żenada.